Senior dwa, chodźcie do nas. Dlatego, że mamy specjalną okazję, bardzo bym chciała, żebyśmy byli wszyscy na parkiecie, wszystkie pary seniorów, które na dzisiejszych mistrzostwach są obecne. Mamy bowiem bardzo specjalną okazję.
Informujemy Państwa o wszelkich wydarzeniach, które mają miejsce w świecie tanecznym. Przede wszystkim mówimy o tych dobrych rzeczach, ale są takie momenty, kiedy niestety zdarzają się te smutniejsze i to jest właśnie ten moment. Chcielibyśmy chwilę zadedykować jednemu mężczyźnie, to Jarosław Nowak. On zakończył swoją ziemską karierę taneczną. Tancerz w kategorii senior, reprezentant Akademii Tańca z Warszawy, pionier ruchu seniorów, uczestnik wielu turniejów tańca, w tym Mistrzostw Polski, to wspaniały kolega. Odszedł od nas w ubiegłym tygodniu i chcielibyśmy zadedykować mu waszego wspólnego walca angielskiego.
Pewnie by tu z nami był. To właśnie dla niego walc angielski.
Cichutko na palcach tańczę z tobą walca w zapomnianym rytmie na trzy. Patrzona, zmieniona, trochę przestraszona, zadziwiona walcem jak ty. Czy to walc dookoła, dookoła, czy to walc? Wywołał, wywołał, czy coś w nas? Czy coś w nas, coś w nas? Czy to walc? Wiruje, wiruje, czy to ty? Całujesz, całujesz, czy to walc? Czy to tylko walc? Powoli, powoli.
Pięknie dziękujemy.